Witam Was. Za chwilę zobaczycie, jak jeden obiekt minie się z dwoma lecącymi jeden za drugim. O właśnie, tutaj mam słabo świecący obiekt, bardzo leniwie lecący i on się minął właśnie z tymi dwoma, które łapię tutaj w kadrze. Pozostawiam ten słabiej świecący samemu sobie, a śledzę te dwa, które lecą jeden dokładnie za drugim w tym samym tempie. Oczywiście chyba zdajecie sobie sprawę, że samoloty ani helikoptery na dużych nawet wysokościach tak nie latają. Dzisiejszej nocy sfilmowałem kilka obiektów, które zobaczycie w ciągu tych niecałych 15 minut. Sfilmowałem też samolot na dużej wysokości, sfilmowałem obiekt, który przygasa i jaśnieje, a widać go bardzo daleko i bardzo długo i im dalej się oddala, tym wyraźnie widać, jak przygasa i rozjaśnia się. Tak oczywiście się samoloty nie zachowują, ale to w dalszej części. Tutaj te obiekty śledzę i żeby drzewo mi ich nie przysłoniło ani gałęzie, robię parę kroków do tyłu, stąd te ruchy kamerą i śledzę je dotąd, dopóki mogę. Stoję na podwórku wśród drzew, także mam dość ograniczone pole widzenia, ale właśnie ten film zmobilizował mnie do tego, żeby później koło północy jeszcze pójść na dach i z dachu pofilmować i tamte filmy też zobaczycie, one są równie ciekawe. Tak jak powiedziałem, będziecie widzieć obiekt, który leci bardzo daleko, aż prawie że nad horyzont, a mimo to jeszcze go widać i rozświetla się i przyciemnia. I to jest taki pierwszy obiekt, który w ten sposób się zachowywał, a jak wiemy, samoloty się tak nie zachowują. Tej nocy wszystkie obiekty, dokładnie wszystkie, te, które i widziałem, i sfilmowałem, poruszały się w bardzo powolnym tempie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, w każdym razie dzisiejsza noc to była chyba pierwsza noc, w której wszystkie bez wyjątku obiekty na niebie leciały w bardzo żółwim tempie. I to też jest charakterystyczne dla tych obiektów i to też wyklucza możliwość przelotów samolotów czy innych naszych obiektów jak satelity. No oczywiście satelity wykluczamy ze względu na porę, no bo zobaczcie, 23:44, a więc cień Ziemi sięga powyżej lotu wszelkich satelitów, a więc możemy sobie odpuścić pytania w komentarzach, czy to są satelity, bo one satelitami nie są, samolotami też nie są, bo lecą zbyt wolno. Zwróćcie uwagę, że one lecą jeden za drugim, ale teraz jakby zmieniły kierunek, lecą w dół ekranu. Jeszcze przed chwilą leciały w lewą stronę ekranu. Ja stoję cały czas w tej samej pozycji, a one teraz lecą w dół.
No i kiedy te obiekty tracę z oczu, jeszcze tam filmuję jeden obiekt, a potem idę na dach. I te z dachu też będą bardzo ciekawe, bo tam będzie i samolot dla porównania bardzo wysoko lecący. I tutaj one się zbliżają do krawędzi budynku. Już nie mam się jak cofnąć, bo za mną stoi parkan. A więc filmuję je dokąd mogę. Żałuję trochę, że nie poszedłem na dach, no ale kto by przypuszczał, że takie coś uda mi się zarejestrować. Przechodzimy do drugiego filmu. <clears throat> Tutaj sobie śledzę, śledzę, śledzę gwiazdy, tak to wygląda i łapię obiekt. Łapię sobie obiekt i on też za chwilę zobaczycie na tle gwiazd wcale szybko się nie porusza. W stosunku do tych wszystkich obiektów, które do tej pory filmowałem, jego lot jest dość powolny. A jak się dobrze wpatrzycie i będziecie śledzić jego ruchy pomimo moich ruchów kamerą wynikających z trudności, bo ona jest lekka, ona jest na statywie, ja trzymam za statyw, żeby nie trzymać jej nad głową i utrzymanie stabilności tak lekkim sprzętem jest po prostu bardzo trudne. Zwróćcie uwagę, jak on zygzakuje. On nie leci jednym torem prosto, a za nim leci drugi. Zobaczcie, widzicie? Słabiej świecący. Zastanawiam się, który śledzić. Śledzę jednak ten mocniejszy. Prawda? Nie wydaje się wam to dziwne, że nie dość, że leci raz w prawo, raz w lewo, to jeszcze w dodatku leci bardzo wolno. Ten za nim, którego nie śledzę, a przez chwilę go widzieliście, leciał jeszcze wolniej. Muszę się wam przyznać, że jak komentuję te wszystkie filmy, które wam prezentuję, to po prostu brakuje mi koncepcji do tego nawijania, bo no cóż można mówić na temat obiektów świecących, lecących na tle gwiazd. No, można komentować ich prędkość, jeśli wykonują jakieś manewry, no to te manewry, ale generalnie większość filmów jest właśnie taka. <clears throat> Gdyby ktoś znowu mnie na YouTube zapytał, czy to są samoloty, czy satelity, to ja powtarzam, w opisach poprzednich filmów napisałem nieraz, dlaczego nie są to satelity, ze względu na cień Ziemi i porę filmowania, ze względu na prędkość. No gdyby satelita, o tu owad na pewno przeleciał jakiś, bo mam iluminator włączony mam dwa iluminatory w noktowizorze. Jeden jest do dalekiego zasięgu, a drugi jest do takich 2-3 metrów i to co wszystko, co przeleci przed samym obiektywem, a jest blisko, a dzisiaj jest dużo owadów, bo już meszki się zaczęły, więc Tutaj była ewidentnie jakaś muszka, meszka, która się trafiła przed obiektywem w odległości może jakichś 2 metrów czy półtora, oświetlona właśnie iluminatorem tym słabiej świecącym. Ten obiekt nagle znika, zobaczcie. No to też jest bardzo dziwne, że niebo jest czyste. Gdyby to był samolot, a to jest pionowo w górze, to powinno być go widać, a on po prostu znikł. Przechodzimy do drugiego filmu, do trzeciego. Oto mamy samolot, który się minie właśnie za chwilę ze światłem. O, właśnie ten mocniejszy to jest światło. Taki typowy obiekt. Widzicie, też wolniutko się posuwa. Zobaczcie, samolot leci szybko, bo jeszcze macie chwilę. I teraz zobaczcie ten obiekt. Obiekt leci sobie wolno, praktycznie, no nie no, na samolot absolutnie za wolno. Nawet na wysokości 15 czy 18 tysięcy metrów. To jest zbyt wolne. Zwróćcie uwagę, że on teraz jakby się zatrzymuje, skręca do góry trochę. Oczywiście ja go filmuję prawie że pionowo w górze. On tutaj zwalnia, przemieszcza się bardzo powoli. I to jest właśnie ta charakterystyczna rzecz, że dzisiaj przy sobocie 21 i 22 maja, niestety, bo to już jest teraz 6 minut po północy, wszystkie te obiekty leciały bardzo wolno. No tylko ten jeden samolot, który ewidentnie był co najmniej na jakichś 6-7 tysiącach metrów, leciał sobie szybciej, a tu już ten obiekt prawie zanika. Jeszcze go widać, ale on się tak wolno przemieszcza, że wystarczy odwrócić głowę od monitora, żeby zastanawiać się, gdzie on jest, a on jest jak gwiazdka mała. I sobie wolniutko leci. No chyba sami teraz nie macie wątpliwości, że nad naszymi głowami latają nie nasze obiekty, których prędkość w tym przypadku bardzo wolna jest niepodobna do samolotów czy czegokolwiek, co my znamy. No mógłby ktoś powiedzieć, może to helikopter na 5000 metrów wojskowy, prawda? Sobie wolno leci, bo helikoptery mogłyby tak wolno lecieć. Nie, nie, kochani. Helikopter, gdyby był oświetlony, to byłby tak oświetlony, że byłoby go widać i nie byłoby najmniejszych wątpliwości. A to coś jest typowym cosiem, tylko że po prostu dzisiaj leci bardzo wolno. Oczywiście gołym okiem tego nie zobaczycie. W lornetce trudno byłoby, tylko kamera podwyższonej czułości, właśnie tak jak Noctovisor Ranger, umożliwia zobaczenie tych obiektów wysoko w przestrzeni. Ja sądzę, że one latają bardzo wysoko.
O wiele wyżej niż samoloty, aczkolwiek mogę się mylić, bo to jest trudne do oszacowania, na jakie one wysokości mogą latać. One mogą być bardzo małe i nisko i słabiutko świecące, na przykład te urządzenia, które pozwalają im latać, nazwijmy to antygrawitacyjne, które polaryzują powietrze wokół tych obiektów, powodują mniejsze, jakieś słabsze świecenie w nocy na wyższych pułapach, gdzie jest atmosfera trochę rozrzedzona. Tutaj mamy kolejny obiekt, tym razem mocno świecący. Ale zobaczcie, on już przegasa. Ja go złapałem, on już troszeczkę gaśnie, on już się zmienia. Gdyby to był samolot, no to chyba sami wiecie i rozumiecie i chyba widzieliście nieraz, że samolot na takim krótkim odcinku, który się nie odwrócił ani przodem, ani tyłem, ani bokiem, ani niczym, byłby tak samo widoczny, gdyby był samolotem oczywiście. A to coś było jasne, kiedy złapałem go w kadr. O, teraz zobaczcie, jest już znowu mocniejszy. Znowu przygasa. Widzicie? Wyraźnie widać. A jego lot jest zbyt wolny jak na satelitę. No i oczywiście przypominam po raz któryś, że jest godzina północ 16, a więc mamy cień Ziemi bardzo wysoko, a więc powyżej lotu wszelkich samolotów, tych satelitów, a więc satelitą ten obiekt być nie może. Natomiast samolot nie rozświetla się tak, jak o właśnie znowu się rozświetla, prawda? Samoloty się tak nie rozświetlają. Mamy czyste niebo, nie ma chmur, więc nie możemy sądzić, że on sobie leci pomiędzy chmurami i dlatego jest trochę bardziej lub trochę mniej widoczny od czasu do czasu. Nie, mamy czyste niebo, idealne warunki. Co prawda duży blask miasta, bo w centrum Warszawy, Saska Kępa, ale mimo to, zwróćcie teraz uwagę, on troszeczkę skręcił. Ja tutaj już stoję na dachu, właśnie jestem na dachu, już po północy byłem na dachu. Zobaczcie, znowu się rozświetla. Ja go będę długo filmował, bo ten obiekt jest właśnie tym najdziwniejszym dzisiaj obiektem. Zobaczcie, już go prawie nie widać, ale ja mam przeczucie, że on jeszcze będzie zauważalny. On tutaj mija taką gwiazdę, na tle której praktycznie przestaje być widoczny, zbliża się do tej mocniejszej, mija tą mocniejszą. Zwróćcie cały czas uwagę na to, jak on wolno się porusza. I za chwilę, o widzicie, już go widać trochę mocniej. A teraz znowu bardzo mocno. Zobaczcie, jak on jest już daleko, a jeszcze chwilami widać go bardzo wyraźnie. I to nie jest impuls od samolotu, którego pobłyski są regulaminowe. Nie, nie, nie. To jest jakieś inne zjawisko wokół tego obiektu, które się wytwarza w trakcie lotu. Być może Jonizacja cząstek gazów wchodzących w skład powietrza w niektórych momentach jest mocniejsza. O, tutaj znowu go widać mocniej. Znowu się rozświetla. No co? Widzicie? Tak się samoloty nie zachowują. Nawet satelity się tak nie zachowują, kiedy są widoczne zaraz po zachodzie słońca. A poza tym nawet w mieście po zachodzie słońca zobaczyć satelitę to jest chyba prędzej można byłoby wygrać w totolotka milion niż zobaczyć satelitę nawet moim Yukonem. Nie mówiąc już o lornetce. No ale dobrze. Mamy 20 minut prawie że po północy i ten. Ja go tutaj jeszcze filmuję. No i to tyle. Słuchajcie, byłem dzisiaj w ciągu dnia. On jeszcze chyba się raz pojawi, a jak nie, no to już tam ledwo go widać. Ja go jeszcze w noktowizorze... O, tak, widać go, oczywiście widać. Jeszcze zabłysnął raz. Widzicie? I tutaj tak właśnie znika. Dzisiaj byłem na Saskiej Kępie na takim jarmarcznym święcie. Zrobiłem kilka zdjęć w podczerwieni, więc na moim blogu z dzisiejszego dnia jest relacja z tych moich rejestracji. Sfotografowałem kilka obiektów na tle chmur w podczerwieni, które są ewidentnie obcymi obiektami. Uzupełnię tą notkę właśnie tym filmem dzisiejszym. Zapraszam na mojego bloga i na forum, tam właśnie też opisałem te zdjęcia. No i ten dzisiejszy film z nocnych łowów jest jakby uzupełnieniem tego całego dnia dzisiejszego, dzisiejszej soboty na Saskiej Kępie świątecznej oczywiście. Także macie skalę porównawczą. Poprzednie obiekty latały zwykle szybko, zmieniały czasami kierunek. Dzisiaj obiekty leciały wolno, jakby się do niczego nie spieszyły i to też jest charakterystyczna rzecz odróżniająca te obiekty od samolotów i satelitów i wszelkich innych obiektów, które znamy. Serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy. Hej!